Słowa lekarza na S O R Z, które zatrzymały mój wypis. To nie był wypadek. Oraz to, co pokazała kamera w bramie, nagrywając, kto mnie popchnął, zmieniły wszystko, co myślałem o swoim życiu i ludziach, którym ufałem. Leżę na tym cholernym łóżku szpitalnym już trzeci dzień, a głowa nadal pulsuje jak młot pneumatyczny. Każdy oddech przypomina mi o żebrach, które prawdopodobnie mają pęknięcia, chociaż oficjalnie są tylko nadwerężone. Nadwerężone, jakby to było zbyt mało znaczące słowo na to, co przeszedłem. Pamiętam każdą sekundę tego wieczoru. Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie. A jeśli ta historia was poruszyła, zasubskrybujcie kanał, bo jutro mamy dla was coś naprawdę wyjątkowego. Wracałem do domu późno, jak zwykle. Marta już pewnie spała. Ostatnio to była nasza rutyna. Ja pracuję do późna, ona idzie spać wcześnie. Nie rozmawialiśmy już tak jak kiedyś. Nie dotykaliśmy się jak kiedyś. Ale myślałem, że to normalne po siedmiu latach małżeństwa. Myślałem, że każde małżeństwo przechodzi przez takie okresy. Schody do naszego bloku były mokre od deszczu. Pamiętam, jak ostrożnie stawiałem kroki, żeby się nie poślizgnąć. Ironia jest taka, że zostałem ostrożny w złym miejscu. Poczułem czyjeś ręce na plecach. Nie dotyk, uderzenie. Silne, zdecydowane pchnięcie, które wysłało mnie w dół betonowych schodów, jak worek ziemniaków. Uderzyłem głową o beton. Świat się zamazał, potem zniknął. Ocknąłem się tutaj, w szpitalu, z Martą płaczącą nad moim łóżkiem. Jej łzy wydawały się prawdziwe. Jej troska wydawała się prawdziwa. Mówiła, że ktoś ją zawiadomił o wypadku, że znaleźli mnie na dole schodów nieprzytomnego. Mówiła, że nie może uwierzyć, że tak się pośliznąłem. Ale ja wiedziałem, że się nie pośliznąłem. Przez pierwsze dwa dni myślałem, że to mógł być jakiś złodziej. Może ktoś chciał mnie obrabować? A ja po prostu byłem we właściwym miejscu, o niewłaściwej porze. Ale coś we mnie nie dawało spokoju. To pchnięcie było zbyt osobiste, zbyt precyzyjne. I wtedy przyszedł doktor Kowalski. Wysoki, szczupły mężczyzna z siwymi włosami i oczami, które widziały za dużo przez swoje czterdzieści lat pracy na sorze. Przystanął przy moim łóżku z moją kartą w ręku i przez długi moment po prostu mnie obserwował. Panie Nowak, powiedział w końcu, muszę z panem porozmawiać. Serce zaczęło mi bić szybciej. Gdy lekarz mówi, że musi z tobą porozmawiać, to nigdy nie są dobre wieści. Przeanalizowaliśmy pana obrażenia. Kontynuował, siadając na krześle obok mojego łóżka. Rozumiem, że twierdzi pan, iż poślizgnął się pan na schodach? A nie, odpowiedziałem powoli. I ktoś mnie popchnął, ale nie wiem kto. Doktor skinął głową, jakby właśnie potwierdził swoje podejrzenia. Obrażenia nie są spójne z upadkiem przez poślizgnięcie, powiedział spokojnie. Ślady na pana plecach wskazują na to, że został pan popchnięty obiema rękami z dużą siłą. Sposób, w jaki upadł pan na schody, kąty złamań, to wszystko wskazuje na celowe działanie. Świat zaczął się kręcić, chociaż leżałem nieruchomo. Co pan chce przez to powiedzieć? Zapytałem, chociaż już wiedziałem.
To nie był wypadek, panie Nowak. Ktoś próbował pana skrzywdzić. Poważnie skrzywdzić. Gdyby upadł pan pod nieco innym kątem, moglibyśmy rozmawiać o trwałym uszkodzeniu kręgosłupa. Albo wcale nie rozmawiać. Przez następne godziny leżałem w łóżku, próbując przetrawić te informacje. Ktoś chciał mnie skrzywdzić. Ktoś, kto znał moje nawyki, wiedział, kiedy wracam do domu. Ktoś, kto miał dostęp do mojego bloku. Marta przyszła po południu z moimi ulubionymi ciastkami z cukierni na rogu. Uśmiechała się, ale jej oczy były czerwone od płaczu. Mówiła o tym, jak się martwiła, jak nie mogła spać od trzech nocy. Ale teraz, patrząc na nią, po raz pierwszy zwróciłem uwagę na rzeczy, których wcześniej nie dostrzegałem. Jej paznokcie były świeżo pomalowane, jasno-niebieskim lakierem, którego nigdy wcześniej nie używała. Jej włosy też były inaczej ułożone, jakby właśnie wyszła od fryzjera. Dla kogoś, kto podobno nie spał przez trzy noce z powodu zmartwienia o męża w szpitalu, wyglądała odświeżająco. Skarbie, powiedziała, siadając obok mnie. Tak się cieszę, że z tobą wszystko w porządku. Nie wiem, co bym robiła, gdyby coś ci się stało. Jej dłoń spoczęła na mojej. Była zimna. Marto, powiedziałem ostrożnie. Czy w ostatnim czasie zauważyłaś kogoś podejrzanego w naszej okolicy? Może ktoś nas obserwował? Jej oczy przez ułamek sekundy błysnęły czymś, co mogło być strachem. Ale tak szybko, że pomyślałem, że mi się przywidziało. Nie, dlaczego pytasz? Tpamłam, odpowiedziała za szybko. Lekarz powiedział, że to nie był wypadek. Ktoś mnie popchnął. Teraz już nie mogłem przegapić jej reakcji. Przez jej twarz przemknął wyraz ulgi czy zadowolenia? Trwał tylko ułamek sekundy, ale go widziałem. To straszne, powiedziała, ale jej głos brzmiał jak wyćwiczona kwestia z przedstawienia szkolnego. Kto mógłby chcieć skrzywdzić takiego dobrego człowieka jak ty? Dobrego człowieka. Mówiła o mnie jak o kimś, kogo już nie ma. Po jej wyjściu leżałem bez snu przez całą noc. Mój mózg pracował na najwyższych obrotach, analizując każdy szczegół naszego ostatniego miesiąca. Jej późne powroty z zajęć fitness. Tajemnicze telefony, które odbierała w łazience. Sposób, w jaki ostatnio na mnie patrzyła, jakby już podjęła jakąś decyzję. I wtedy przypomniałem sobie o kamerze. Nasz blok miał system monitoringu. Kamera była zamontowana tuż przy bramie wejściowej, skierowana dokładnie na schody, na które spadłem. Jeśli ktoś mnie popchnął, wszystko zostało nagrane. Następnego ranka, gdy pielęgniarka przyniosła mi śniadanie, poprosiłem ją o przysługę. Czy mogłaby pani zadzwonić do mojego brata? Ja dałem jej numer Tomka. Powiedzieć mu, żeby przyszedł? Too full. Tomek pojawił się po godzinie. Mój młodszy brat zawsze był sceptyczny wobec Marty. Mówił, że coś w niej nie gra, ale ja byłem zbyt zakochany, żeby go słuchać. Teraz żałowałem, że nie zwróciłem większej uwagi na jego ostrzeżenia. Słuchaj, powiedziałem mu, gdy usiadł przy moim łóżku.
Potrzebuję, żebyś poszedł do naszego administratora. Powiedz mu, że potrzebuję nagrania z kamery z wtorku wieczorem. Między dziesiątą a jedenastą. Myślisz, Carol, że ktoś cię popchnął? Zapytał, a jego oczy się zwęziły. Wiem, że ktoś mnie popchnął. Pytanie brzmi, kto? Masz jakieś podejrzenia? Patrzyłem w sufit, nie mogąc wymówić tego, co naprawdę myślałem. Że moja żona, kobieta, z którą dzieliłem łóżko przez siedem lat, mogła próbować mnie zabić. Po prostu zdobądź to nagranie, powiedziałem. Tomek wrócił po trzech godzinach z pendrive'em w ręku i wyrazem twarzy, który mówił mi wszystko, co musiałem wiedzieć. Obejrzałeś to? Zapytałem. Skinął głową, nie mówiąc ani słowa. Aj, lepiej, żebyś sam zobaczył, powiedział, podając mi swojego laptopa. Kliknąłem w plik wideo. Obraz był czarno-biały, ale wystarczająco wyraźny. Widziałem siebie idącego w górę schodów, ostrożnie, dokładnie tak jak pamiętałem. A potem z prawej strony kadru pojawiła się postać. Kobieta w ciemnym płaszczu i czapce naciągniętej głęboko na oczy. Przez moment pomyślałem, że to jednak nieznajomy. Ale potem zobaczyłem jej buty. Jasno-niebieskie adidasy, które kupiłem jej na urodziny dwa miesiące temu. Te same, w których chodziła po domu każdego dnia. Te same, które widziałem wczoraj przy moim szpitalnym łóżku. Marta. Na nagraniu widzę, jak podchodzi do mnie od tyłu. Wyciąga ręce i pcha. Mocno, zdecydowanie, obiema rękami w środek moich pleców. Dokładnie tak, jak opisał doktor Kowalski. Lecę w dół schodów jak lalka szmaciowa. Uderzam głową o beton. Nie ruszam się. Przez moment Marta stoi i patrzy na moje nieruchome ciało. Potem wyjmuje telefon i dzwoni. Prawdopodobnie po karetkę. Żeby wyglądać jak troskliwa żona, która znalazła swojego męża po wypadku. Zamykam laptopa. Ręce trzęsą mi się tak bardzo, że ledwo mogę utrzymać urządzenie. A kurwa, szepczę. Przepraszam, bracie, mówi Tomek cicho. Naprawdę myślałem, że może to jakiś obcy. Nigdy nie sądziłem. Chciała mnie zabić, przerywam mu. Słowa smakują gorzko w moich ustach. Moja własna żona próbowała mnie zabić. Przez następne godziny Tomek siedzi przy moim łóżku, a my rozmawiamy o tym, co dalej. Mówi, że powinienem iść na policję, że to próba morderstwa. Ale ja nie chcę iść na policję. Nie jeszcze. Chcę wiedzieć dlaczego. I chcę, żeby ona za to zapłaciła. Na swój własny sposób. Wieczorem Marta przychodzi znowu. Ma ze sobą moją ulubioną kolację z naszej restauracji tajskiej. Uśmiecha się, pyta, jak się czuję. Mówi, że tęskni za mną w domu. Patrzę na nią i widzę obcą kobietę. Kogoś, kto przez siedem lat spał obok mnie, kochał się ze mną, planował ze mną przyszłość. Kogoś, kto trzy dni temu próbował mnie zabić. Jak myślisz? Mówię spokojnie, jedząc pad thai. Kto mógł chcieć to zrobić? Naprawdę nie mam pojęcia, odpowiada, ale jej głos jest o ton za wysoki. Nie, może jakiś szaleniec. Może ktoś, z kim miałeś problemy w pracy? Nie mam problemów w pracy, mówię. Wszyscy mnie lubią.
No to może, zawiesza głos, może ktoś, kto chciał nas obrabować i przestraszył się? Przestraszył się i uciekł, nie zabierając nic. Logiczne. Może, mówię. Ale wiesz, co jest dziwne? Lekarz powiedział, że obrażenia wyglądają, jakby sprawca dobrze wiedział, co robi. Jakby to było zaplanowane. Widzę, jak jej dłonie zaciskają się na kolanach. O, to straszne, szepcę. Pomyśleć, że ktoś nas może obserwować. Nas? Przychodzę jej w słowo. Czy hao, czy tylko mnie? Przez jej twarz przemyka wyraz paniki, ale szybko go ukrywa. Ciebie, oczywiście. Po prostu się martwiłam, czy ten ktoś nie będzie próbował znowu. Skąd pomysł, że będzie próbował znowu? Teraz już jest wyraźnie zdenerwowana. Jej oddech staje się płytki. Nie wiem, po prostu się boję. Boisz się, myślę, ale nie o mnie. Boisz się, że ktoś odkryje, co zrobiłaś. Po jej wyjściu dzwonię do Tomka. Potrzebuję, żebyś dla mnie coś sprawdził, mówię. Naszą polisę ubezpieczeniową. Chcę wiedzieć, ile dostanie Marta, jeśli coś mi się stanie. Myślisz, że? Po prostu to sprawdź. Tomek odzwania po godzinie. Dwa miliony złotych, mówi cicho. Plus dom, plus twoje konto oszczędnościowe. Jeśli umrzesz w wypadku, dostanie prawie trzy miliony. Trzy miliony. To dużo pieniędzy. To wystarczająco dużo, żeby zacząć nowe życie. Może z kimś nowym. Tomek, mówię, potrzebuję jeszcze jednej przysługi. Przez następne dwa dni Tomek gra prywatnego detektywa. Śledzi Martę, sprawdza jej telefon. Ma nadal kod, który ustaliliśmy lata temu, naszą rocznicę. Przegląda jej laptopa, gdy idzie na zakupy. To, co odkrywa, jest gorsze, niż się spodziewałem. Marta ma romans z Marcinem, moim najlepszym przyjacielem od uniwersytetu. Trwa to już osiem miesięcy. Wynajęli razem mieszkanie na drugim końcu miasta. Marcin złożył wypowiedzenie w swojej pracy. Ma zacząć pracę w Londynie za trzy tygodnie. Marta zaplanowała dołączyć do niego. Po moim pogrzebie w jej laptopie Tomek znajduje wyszukane hasła. Jak sprawić, żeby wypadek wyglądał naturalnie? Śmiertelne obrażenia przy upadku ze schodów. Jak długo trwa śledztwo po podejrzanej śmierci? Planowała to wszystko przez miesiące. Gdy Tomek mi to wszystko opowiada, siedzę w łóżku szpitalnym i czuję, jak coś we mnie umiera. Nie złość, to przyjdzie później. Teraz czuję tylko pustkę. Siedem lat mojego życia było kłamstwem. Kobieta, którą kochałem, która miała być matką moich dzieci, próbowała mnie zabić dla pieniędzy i żeby móc uciec z moim najlepszym przyjacielem. Co chcesz zrobić?
Pyta Tomek. Myślę przez długi czas. Mogę iść na policję z nagraniem. Marta pójdzie do więzienia. Marcin prawdopodobnie też, jeśli uda się udowodnić jego udział w planowaniu. Ale to nie wystarczy. To nie jest zemsta. To tylko sprawiedliwość. Chcę zemsty. Pomóż mi wyjść stąd, mówię do Tomka. Doktor mówił, że masz zostać jeszcze przez tydzień. Pomóż mi wyjść stąd, powtarzam. A, i potrzebuję twojego telefonu, żeby zarejestrować nowy numer, o którym Marta nie będzie wiedziała. Plan, który układam, jest prosty, ale skuteczny. Zemsta powinna być słodka, ale także sprawiedliwa. Marta chciała mnie zabić dla pieniędzy i żeby móc zacząć nowe życie z Marcinem. Więc zabiorę jej i jedno, i drugie. Tomek wypożycza mi swoje mieszkanie na przedmieściu. Oficjalnie jestem nadal w szpitalu, ale po zmroku wychodzę przez boczne wyjście i jadę do niego. Przez następny tydzień, podczas gdy Marta myśli, że jestem nadal w szpitalu, pracuję nad swoim planem. Najpierw zaczynam od pieniędzy. Nasze wspólne konta, nasze oszczędności, wszystko, co ma dostęp. Przelały je wszystkie na nowe konta, do których tylko ja mam dostęp. Dom przepisuję na Tomka. Tymczasowo, ale legalnie. Polisę ubezpieczeniową zmieniam tak, że beneficjentem zostaje fundacja charytatywna. To wszystko trwa tydzień intensywnej pracy z prawnikami i bankierami. Kosztuje mnie małą fortunę w opłatach ekspresowych, ale warto. Do końca tygodnia Marta nie ma już dostępu do żadnego z naszych pieniędzy. Potem przychodzi kolej na część drugą mojego planu. Tworzę fałszywy profil na Instagramie. Zdjęcia biorę z internetu. Młoda, piękna kobieta w ekskluzywnych miejscach. Zaczynam śledzić Marcina i po kilku dniach zaczynam z nim flirtować w komentarzach. To żałośnie łatwe. Mężczyzna, który zdradza z żoną swojego najlepszego przyjaciela, nie ma żadnych skrupułów co do zdradzi też swojej kochanki. W ciągu tygodnia Marcin jest już kompletnie zauroczony moją fałszywą internetową osobowością. Umawia się ze mną na randki, które oczywiście odwołuje w ostatniej chwili, ale nie przed wykonaniem zdjęć z tych miejsc, gdzie miał na mnie czekać. Zdjęcia, które pokazują, że byłam tam, gdzie obiecałam być. Po dwóch tygodniach tej gry Marcin jest tak zdesperowany, żeby się ze mną spotkać, że jest gotowy na wszystko. To właśnie wtedy daję mu swoją prawdziwą nazwę i adres. Ale nie mój adres. Adres hotelowego pokoju, który wynająłem na jedną noc. W międzyczasie nagrywam wszystkie jego flirtowne wiadomości, wszystkie jego obietnice, wszystkie jego kłamstwa o tym, jak bardzo mnie pragnie. Ma zerwać z obecną dziewczyną, to znaczy z Martą, żeby być ze mną. Dzień przed naszym planowanym spotkaniem przesyłam wszystkie te nagrania Marcie. Anonimowo, oczywiście. Z krótką wiadomością, twój chłopak nie jest tak wierny, jak myślisz. Potem siadam i czekam. Marta dzwoni do mnie w szpitalu następnego wieczora. Jest w histerii. A Marcin mnie zdradza. Płacze, płacze do telefonu. Mówił się z jakąś dziwką w hotelu. Marcin udaje zaskoczenie. Kto Nina?
Twój Marcin? Co ma wspólnego z tobą Marcin? Cisza. Długa, ciężka cisza. Um, your, my... To skomplikowane, mówi w końcu. Aha, mówię spokojnie. Więc zdradziłaś mnie z moim najlepszym przyjacielem, a teraz on cię zdradza z kimś innym. A to nie tak. Możemy o tym porozmawiać, gdy wrócisz do domu. A, ale ja już jestem w domu, Marto. Znowu cisza. Cernarn. Co masz na myśli? Jestem w naszym domu. Właściwie w naszym byłym domu, bo już go nie dzielimy. Wejdź do środka. Czekam na ciebie w salonie. Słyszę, jak otwiera drzwi, jej kroki na schodach. Jej oddech, gdy wchodzi do salonu i mnie widzi. Siedzę w moim fotelu, w moim najlepszym garniturze, z laptopem na kolanach. Na ekranie zatrzymane jest nagranie z kamery monitoringu. Obraz, gdzie ona mnie pcha ze schodów. Cześć, kochanie, mówię spokojnie. Jak było w szpitalu odwiedzić męża, którego próbowałaś zabić? Stoi jak skamieniała. Jej twarz jest biała jak ściana. No nie wiem, o czym mówisz. Zaczyna, ale macham ręką. Marto, mamy to wszystko na nagraniu. Mamy twoje wyszukiwania w internecie. Mamy wiadomości między tobą a Marcinem o tym, jak planowaliście zacząć nowe życie po mojej śmierci. Mamy wszystko. Opada na kanapę, jakby ktoś przeciął jej sznurki. Jak długo wiesz? Penanonomon, pyta cicho. Nie, od tygodnia. To było wystarczająco dużo czasu, żeby przygotować ci małą niespodziankę. Wstaję i podchodzę do komody. Wyciągam stos dokumentów. Nasze wspólne konta zostały zamknięte. Pieniądze, które miały ci pomóc zacząć nowe życie z Marcinem, zostały przeniesione gdzie indziej. Dom już nie jest nasz, jest na imię Tomka. Polisa ubezpieczeniowa? Zmieniona. Nawet gdybym umarł jutro, nie dostaniesz ani złotówki. Jej oczy rozszerzają się w szoku. Patuna, nie możesz tego zrobić. To także moje pieniądze. To były nasze pieniądze, gdy byliśmy małżeństwem. Ale gdy próbujesz zabić swojego męża dla pieniędzy, tracisz do nich prawo. Wstaję i chodzę po pokoju. Czuję się dziwnie spokojnie. Po wszystkich tych tygodniach gniewu i bólu, teraz jest tylko zimna satysfakcja. Ale to nie koniec, kontynuuję. Twój Marcin, ten wielki miłość twojego życia, właśnie teraz siedzi w hotelu Marriott, czeka na kobietę, która go nie przyjdzie. Kobietę, która przez dwa tygodnie przekonywała go, żeby cię rzucił dla niej. Sirmanom. Co masz na myśli? Ja byłem tą kobietą, Marto. To ja go skontaktowałem. To ja z nim flirtowałem. To ja przekonałem go, żeby cię zdradził. I to ja nagrałem wszystkie jego wiadomości o tym, jak bardzo cię nie znosi i jak nie może się doczekać, żeby się mnie ciebie pozbyć. Patrzę, jak prawda dociera do niej powoli. Jej twarz przechodzi przez cały spektrum emocji. Szok, niedowierzanie, gniew, rozpacz. Więc nie tylko straciłaś pieniądze, mówię, straciłaś też Marcina. Bo po tym, co mu wysłałem o twojej próbie zabójstwa, jakoś wątpię, żeby chciał się z tobą kontaktować. Teraz płaczę. Prawdziwe łzy, nie te fałszywe, które widziałem w szpitalu. Dlaczego?
Pyta przez łzy. Psołon. Po co to wszystko? Mogłeś po prostu iść na policję. E, mogłem, przyznaję. I nadal mogę. Mam wszystkie dowody. Nagranie, twoje wyszukiwania, wiadomości z Marcinem. Gdybym chciał, jutro siedzielibyście oboje w areszcie. Więc dlaczego tego nie zrobiłeś? Siadam naprzeciwko niej i po raz pierwszy od tygodni patrzę jej prosto w oczy. Bo chciałem, żebyś poczuła to samo, co ja czułem, gdy się dowiedziałem o tym, co zrobiłaś. Chciałem, żebyś straciła wszystko, na czym ci zależało. Tak jak ja straciłem wszystko, na czym mi zależało. Chciałem, żebyś zrozumiała, jak to jest, gdy ktoś, komu ufasz, niszczy twoje życie. Milczy przez długi czas. W końcu podnosi głowę. Co teraz? Psychronom, pyta. Teraz pakujesz swoje rzeczy i wychodzisz z tego domu. I z mojego życia. Na zawsze. A jeśli odmówię? Podnoszę telefon i pokazuję jej numer policji, już wykręcony na ekranie. To jeden przycisk, Marto. Jeden przycisk i spędzisz następne dziesięć lat w więzieniu za próbę morderstwa. Wstaję powoli. Przez moment myślę, że będzie próbowała się ze mną kłócić, błagać, tłumaczyć, ale nie robi niczego z tych rzeczy. Po prostu idzie na górę i słyszę, jak otwiera szafy, pakuje walizki. Po godzinie schodzi z dwiema walizkami i torbą podróżną. Cree. To wszystko? Pytam. Reszta to twoje rzeczy, mówi cicho. Zawsze były. Idzie do drzwi, potem się odwraca. Czy kiedykolwiek mnie kochałeś? Komu? Co pyta. To pytanie boli bardziej niż pchnięcie ze schodów. Kochałem kobietę, o której myślałem, że jesteś. Odpowiadam. Ale ta kobieta nigdy nie istniała, prawda? Nie odpowiada. Po prostu wychodzi i zamyka za sobą drzwi. Siedzę sam w tym domu, który już nie wydaje się domem. Przez lata te ściany widziały naszą miłość, nasze śmiechy, nasze plany na przyszłość. Teraz są tylko świadkami końca wszystkiego. Wyciągam telefon i dzwonię do Tomka. Jest skończone, mówię. <clears throat> Jak się czujesz? Perdynam. Pyta. To dobre pytanie. Jak się czuję? Nie czuję satysfakcji, jakiej się spodziewałem. Nie czuję radości z zemsty. Czuję pustkę. Marta już nie może mnie skrzywdzić, ale ja też nie mogę już wrócić do życia sprzed poznania prawdy. Mężczyzna, który siedzi teraz w tym fotelu, to nie ten sam mężczyzna, który schodził po schodach trzy tygodnie temu. Inaczej, odpowiadam Tomkowi. Surma, ale czuję się inaczej. Przez następne tygodnie dowiaduję się, co się stało z Martą i Marcinem. Marcin rzeczywiście wyjechał do Londynu, ale sam. Marta próbowała się z nim skontaktować, ale on nie odpowiadał na jej telefony ani wiadomości. Ostatecznie wróciła do swojej matki w Krakowie. Dostałem od niej jednego e-maila, miesiąc po tym, jak wyszła z naszego domu. Wiem, że mnie nie wybaczysz i wiem, że na to nie zasługuję.
Ale chciałam, żebyś wiedział, że nie zrobiłam tego, bo cię nie kochałam. Zrobiłam to, bo byłam tchórzem. Bałam się ci powiedzieć, że nie jestem szczęśliwa. Bałam się ci powiedzieć, że się w kimś innym zakochałam. Myślałam, że jeśli cię nie będzie, wszyscy problemy znikną. To było głupie i egoistyczne, ale nie było okrutne. Przynajmniej nie chciałam, żeby było okrutne. Nie odpowiedziałem na ten e-mail. Dziś, trzy miesiące po tym wszystkim, siedzę w swojej nowej kawiarni. Sprzedałem dom. Tomek przepisał go z powrotem na mnie po tym, jak Marta wyjechała, i kupiłem małe mieszkanie w centrum miasta. Życie jest prostsze, spokojniejsze. Ludzie pytają mnie, czy żałuję tego, co zrobiłem. Czy powinienem był po prostu iść na policję, zamiast grać w gry? Nie żałuję. Marta próbowała mnie zabić i gdybym poszedł na policję, poszłaby do więzienia. To prawda. Ale byłaby ofiarą, nieszczęsną kobietą, która popełniła błąd, której życie zostało zniszczone przez system sprawiedliwości. Ludzie by ją żałowali. W ten sposób nie jest ofiarą. Jest kobietą, która straciła wszystko przez własne wybory. Straciła pieniądze, bo próbowała ukraść pieniądze. Straciła miłość, bo jej miłość była oparta na kłamstwie. Straciła przyszłość, bo jej przyszłość była oparta na mojej śmierci. To nie była tylko zemsta. To była sprawiedliwość. Sprawiedliwość, która nauczy ją czegoś o konsekwencjach. Czy jestem lepszym człowiekiem niż ona? Prawdopodobnie nie. Ale jestem człowiekiem, który jest żywy, który ma kontrolę nad swoim życiem i który się nauczył, że czasami jedyny sposób na sprawiedliwość to wziąć ją we własne ręce. Czy to było słuszne? Nie wiem. Ale czy było satysfakcjonujące? Zdecydowanie tak. Czasami wieczorem, gdy siedzę w swoim nowym mieszkaniu i piję kawę, myślę o tym, jak łatwo jest zniszczyć człowiekowi życie. Jedno pchnięcie ze schodów, jeden moment słabości, jedna decyzja o tym, że twoja wygoda jest ważniejsza niż życie drugiej osoby. Ale myślę też o tym, jak łatwo jest odbudować życie, gdy masz odpowiednią motywację i odpowiedni plan. Marta myślała, że mnie zna. Myślała, że jestem słabym, przewidywalnym mężczyzną, który nigdy się nie domyśli, co planuje. Myślała, że jestem tak oślepiony miłością, że nigdy nie zauważę jej zdrady. Myliła się. I to była jej największa pomyłka. Nie to, że próbowała mnie zabić. To, że nie zrozumiała, z kim ma do czynienia. Teraz już wie. I mam nadzieję, że następnym razem, jeśli będzie następny raz, będzie bardziej ostrożna w wyborze ofiary. Bo nie każdy mężczyzna, którego spróbujesz zabić, będzie na tyle miły, żeby dać ci drugą szansę na życie. Ja dałem jej taką szansę. Bez pieniędzy, bez miłości, bez przyszłości, którą planowała, ale żywą. To więcej niż ona dała mnie. Jeśli spodobała ci się ta historia, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. Jutro czeka na ciebie kolejna opowieść, której nie chcesz przegapić.